Dzień dobry, moi kochani. Witam Was serdecznie we wtorek, dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wibracja dzisiejsza to trójeczka, natomiast księżyc znajduje się w znaku Panny. No, energię troszkę, że tak powiem, z innych bajek, tak? Więc na pewno trójeczka powoduje to, że jesteśmy otwarci na innych, jesteśmy chętni do komunikowania, do spotykania, do rozmów, do wymiany informacji, do, do takiego w ogóle życia towarzyskiego, tak? To nas na pewno pociąga i jesteśmy radośni, jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy beztroscy nawet można byłoby powiedzieć. Na pewno dzisiaj nie chcemy rozmawiać o jakichś ciężkich tematach, o problemach, raczej właśnie żarty, dobry humor i taka energia. Natomiast ten księżyc w znaku Panny, kompletnie przeciwstawna jakby energia, czyli to jest taka, to są takie właściwie można powiedzieć bardzo suche, logiczne działania, kiedy naznaczone dużą troską, dużym takim martwieniem się, tak? Martwimy się o właściwie można powiedzieć o wszystko, tak? O naszą przyszłość, o nasze zdrowie, <clears throat> o nasze jakieś takie ekonomiczne, y, solidne podstawy, które są bądź ich nie ma. I wszystko potrafimy przerobić na właśnie problem, na, na zmartwienie. Na pewno nie jesteśmy radośni i szczęśliwi. No więc to są te dwie, dwa bieguny. Myślę, że w ostatecznym rozrachunku jedna energia troszeczkę jakby utemperuje drugą, tak? Czyli być może ta trójeczka troszeczkę wyrzuci pannę z tej takiej suchej analizy i krytyki, a z kolei panna tą trójeczkę troszeczkę uspokoi, troszeczkę bardziej osadzi na ziemi. No więc tak mniej więcej ten dzień może się kształtować. No i teraz, moi kochani, patrzymy na karty. Jeżeli chodzi o barana, baran ma dzisiaj piątkę pucharów, no czyli karta rozczarowania, smutku, tak, jakiejś, jakiejś rozpaczy wręcz nawet. To jest tak zwany płacz nad rozlanym mlekiem, czyli coś się już wydarzyło. To jest, to są zazwyczaj sprawy z przeszłości i najwyższa pora, żeby przejść już od tych spraw do czegoś nowego, tak? Przejść z dnia dzisiejszego do dnia jutrzejszego, już nie ciągnąć tego bagażu za sobą. To jest też poniekąd karta brama, więc mój drogi baranie, zostaw to za sobą, tak? Zamknij tamten etap, otwórz równocześnie nowy, zmień coś, zadecyduj i już nie patrz na tę szklankę do połowy pustą, tylko dostrzeż tę część pełną, bo to jest też przekaz tej karty, tak? Nie czuj już bólu, bo to, co przeszło, było jakimś twoim doświadczeniem. Być może do czegoś było ci potrzebne, może jakąś lekcją było.
Było, było ci dane, znaczy było przeznaczone dla ciebie. I tyle. I przyjmij to do wiadomości, zaakceptuj i pozostaw, tak? Nie można nad czymś wciąż i w kółko rozmyślać i, i tego przeżywać, bo to na pewno nas nie wzmacnia, wręcz przeciwnie. Moi kochani, byczek ma kartę wisielca, czyli drogi byku, być może twój punkt widzenia, no nie chcę powiedzieć, że jest błędny, ale może być tak, że jest zupełnie odmienny od twojego otoczenia, inaczej na pewne rzeczy patrzysz, nie chcesz zmienić też podejścia do pewnych spraw, a jednak od czasu do czasu warto te swoje poglądy, te swoje przekonania gdzieś tam być może odświeżyć, tak? Być może właśnie spróbować spojrzeć z pozycji albo kogoś innego, albo w ogóle z innej pozycji dla siebie. Tak zwanie wejść w czyjeś buty, tak? I wtedy dopiero możesz ewentualnie zrozumieć inną osobę. Inaczej tego się nie da osiągnąć. Aczkolwiek tak czy inaczej my nie żyjemy czyimś życiem i trudno nam takie rzeczy odczuć tak naprawdę, nawet jeżeli mamy jakąś dużą dawkę empatii. Tak czy inaczej, drogi byku, popatrz na sytuację, o której rozmyślasz, z innej strony. Po prostu zmień swój punkt widzenia. Nie trzymaj się też kurczowo tego, co kiedyś, być może kiedyś działało, było prawdą, ale być może teraz ten wzór czy, czy jakiś schemat przestał działać. Albo może byłeś do czegoś na przykład przyzwyczajony i wydawało ci się, że tak zawsze będzie. No nie, życie jest zmienne. Wszystko w życiu się zmienia i być może tutaj też coś się zmieniło. No i należałoby właśnie zweryfikować te swoje poglądy i troszkę zmienić podejście. Moi kochani, szóstka buław dla bliźniaka. No więc, drogi bliźniaku, dla Ciebie piękna karta, karta sukcesów, zwycięstw, wygranych, tak? Dotyczy się to każdej dziedziny życia, czy to zawodowo, czy związkowo, czy w przyjaźniach. Wszędzie poczucie zwycięstwa, wszędzie satysfakcja, spełnienie, takie ogólne powodzenie, osiągnięcia jakieś. Możesz się czuć naprawdę uznany, doceniony i możesz się też czuć taki zasłużony, że to, co otrzymujesz, to nie jest no, znikąd i za darmo, tylko ty sobie to rzeczywiście wypracowałeś, starałeś się, no i jest, po prostu jest. Więc przychodzą dzisiaj do ciebie optymistyczne wieści, jakieś dobre, takie bardzo no, radosne, wywołujące uśmiech na twarzy informacje, fajne sytuacje, szczęśliwe wręcz, nawet może zbiegi okoliczności, nawet może mm, tak. Na pewno jest to dobry moment w życiu, obok ciebie panuje zgoda, mm, no i takie poczucie w ogóle wygranej, nawet jeżeli nie tej w lotto finansowej, to na loterii życia tak zwanej.
Moi kochani, karta gwiazdy dla raka. No więc ty, drogi raku, od, myślę, że odczujesz dużą ulgę, tak? To jest ten moment, kiedy opada z nas stres. Być może udało ci się wyrzucić z serca, z duszy jakiś ból, który ci towarzyszył w ostatnich dniach. Może to był jakiś oczyszczający płacz po prostu. Wybuchając płaczem, oczyszczamy właśnie tę energię i w związku z tym odczuwamy ogromną ulgę. To jest karta, która daje nadzieję, daje na przyszłość też taki przekaz, że rozpoczyna się bardzo fajny okres w twoim życiu. Będzie on pełen takiego spokoju, harmonii, tak, miłości, przyjaźni, tych takich pozytywnych uczuć. Będą się spełniać twoje marzenia. Będziesz spokojnie mógł być taki właśnie e, szczęśliwy, krótko mówiąc chyba. Poczujesz to szczęście, poczujesz miłość swoją własną i miłość ludzi wokół ciebie, którzy będą tobie tę miłość ofiarować. Więc bardzo, bardzo fajny czas, szczęśliwy. Dodatkowo możesz też poczuć oczywiście ochronę gdzieś tam powiedzmy z góry, w zależności od tego, w co wierzysz, czy anielską, czy jakichś innych energii. Możesz czuć się chroniony. Moi kochani, lew. Lew ma dzisiaj kartę księżyca. No więc no, dla kogoś to może być taki czas na to, aby troszeczkę gdzieś tam się zrelaksować, zregenerować siły. Być może nawet sen po prostu jest potrzebny, jakiś dodatkowy, tak? Jakaś drzemka popołudniowa, bo będziesz się czuł, że właśnie tego, drogi lwie, potrzebujesz. Na pewno jakieś lęki, obawy, jakieś strachy mogą ci towarzyszyć. Może coś z podświadomości wychodzić, tak? Na wierzch. Może być tak, że tęsknisz za kimś, bo w tej karcie też jakieś takie właśnie energie tęsknoty, poszukiwania kogoś też się budzą. Na pewno to jest też taki moment, kiedy my próbujemy jakąś nową drogę odnaleźć, albo przynajmniej próbujemy iść nową drogą, nieznaną do tej pory dla nas. Czyli metodą prób i błędów, metodą małych kroczków, albo często nawet krok do przodu, dwa do tyłu, tak? Próbujemy jakoś inaczej zadziałać, zmienić coś w naszym życiu, aby, aby coś nowego poznać, aby do czegoś nowego dojść. Kierujcie się, moi kochani, intuicją. Przypominajcie sobie też sny z ubiegłej nocy, bo ten sen może nieść jakiś przekaz istotny dla Ciebie. Warto go przeanalizować, bo on może być takim ostrzeżeniem na przykład, aby, nie wiem, uniknąć jakiejś pułapki, rozpoznać ją na czas. No, w ten sposób mogłoby być. Moi kochani, Panna ma dzisiaj królową pucharów.
Czyli energia kobiety bardzo ciepłej, uczuciowej, <clears throat> z taką duszą, można powiedzieć wręcz artystyczną, ciepłej, tak jak mówię, opiekuńczej, no romantycznej też poniekąd, tak? Na pewno takiej pociągającej. To jest kobieta, która przyciąga do siebie nie tylko mężczyzn, ale również ogólnie rzecz biorąc ludzi, tak? Ludzie lgną do tego ciepła, każdy chce się w tym ciepełku zagrzać. Ona sama szuka bardzo uczuć i stabilizacji w tej kwestii i jest dużo też w stanie poświęcić dla właśnie miłości. No więc, droga panno, pytanie, czy to ty w taką energię wejdziesz, czy może z taką kobietą będziesz mieć dzisiaj do czynienia. To może być też przyjaciółka, matka, siostra. To może być kobieta, która może ci dać jakąś dobrą radę, tak? Ona ma intuicję, ona ma często przeczucia, dużo wyczuwa i potrafi ci udzielić pomocy właśnie poprzez jakąś rozmowę, być może udzielenie rady, daje, daje też wsparcie. Więc taka właśnie ciepła, fajna osóbka. No i moi kochani, idziemy do wagi. Waga dzisiaj w rydwanie mknie do przodu, więc tutaj, droga wago, u Ciebie naprawdę no, jakiś duży przeskok, tak, w Twojej sytuacji. To jest czas szybkich zmian, czas postępu, wchodzenia na coraz to wyższe pułapy. To może być taki w ogóle skok, tak? Nagle powiedzmy, że idziesz jakimiś małymi kroczkami, tak? Coś się tam powiedzmy rozwija, ale bardzo powoli, powoli i nagle jest ten właśnie taki ogromny sus do przodu bądź wzwyż i sytuacja zupełnie zmienia się. A ty w tej energii poczujesz się po prostu zwycięzcą. Więc wszystko, za cokolwiek dzisiaj się, droga wago, weźmiesz, można powiedzieć, uda się, odniesiesz sukces, dostaniesz to, o co pytasz, to, o co się starasz, to, na czym ci e, zależy. No i cóż, no to też oczywiście jest podróż, więc być może jakaś waga e, dzisiaj wyruszy w podróż. Tak też może być oczywiście. Jeżeli chodzi o Skorpiona, moi kochani, Skorpion dzisiaj w czwórce denarów, czyli mocno trzymasz w rękach to, co masz, to, co ci się udało zgromadzić, zdobyć, tak? Nie chcesz oddać tego wręcz, może dzisiaj twoja energia graniczyć z jakąś taką chciwością czy skąpstwem. Być może ktoś będzie chciał, abyś na przykład coś kupił, wydał pieniądze, tak? A ty nie. Dzisiaj kontrolujesz całą sytuację Masz tylko takie y, poczucie, że właśnie to trzymanie w rękach, to gromadzenie, to jest to, co ci daje satysfakcję. I na wszystko też będziesz patrzeć dzisiaj poprzez korzyść materialną. To nie jest energia uczuciowa, tak? To jest raczej właśnie takie, takie trzymanie się pełne obaw też, pełne obaw przed jakąś stratą, przed utratą jakiegoś ładu, jakiegoś porządku, który w twoim życiu na ten moment być może panuje, ale udało ci się to osiągnąć dość dużym wysiłkiem i dlatego być może tak bardzo mocno to trzymasz, zamykasz się i nie chcesz, nie chcesz tego zmienić. Strzelec, moi kochani, ma dzisiaj dziewiątkę mieczy, no dość trudna energia, wręcz takie poczucie depresyjności, tak, jakieś takie załamanie, może jakaś łezka dzisiaj się niestety, ale poleje po, po policzku strzelca. Cierpisz być może fizycznie, być może psychicznie, może, może bezsenna noc za tobą, może masz jakieś wyrzuty sumienia albo jakiś niepokój cię ogarnia z jakiegoś powodu. Być może masz wrażenie, że podjąłeś jakąś złą decyzję i teraz jakby dociera to z takim, z takim uderzeniem wręcz, tak? Kiedy ten, no taki, wiecie, o, powiew, powiew, powiew tsunami, że tak powiem, otrzymujecie taki cios, tak? Bo mm, być może kiedyś myślałeś, że to, co robisz, jest dobre, jest prawidłowe, że to będzie w twoim dobrze pojętym interesie. Tymczasem teraz już wiesz, że to nie była dobra decyzja, że pomyliłeś się, że dokonałeś być może jakiegoś błędu. No i w związku z tym właśnie wyrzuty sumienia, poczucie samotności, poczucie straty, poczucie winy też, bo to wszystko w tej energii się zawiera. Z kolei, moi kochani, koziorożec ma dzisiaj dwójkę mieczy, czyli ty, drogi koziorożcu, dzisiaj zablokowany, tak? Blokada na każdym poziomie, można powiedzieć, zarówno emocjonalna, ale też blokada taka, kiedy my pewnych rzeczy nie chcemy widzieć. Wręcz takie samo oszukiwanie się. I tutaj w tej karcie mówimy, szczególnie jeżeli to ma być rada, nie oszukuj się, drogi koziorożcu, przejrzyj na oczy, zrób coś z tym. Przyjrzyj się w taki sposób, można powiedzieć, bezstronny na tę sytuację, o której myślisz, która cię dotyka bezpośrednio, bo to teraz jest jak gdyby potrzebne. Nie wolno ci się oszukiwać, znaczy nie wolno, no dobrze byłoby, żebyś się nie oszukiwał, tak? Bo nie widząc prawdy, nie widząc konkretu, będziesz stał w takim niezdecydowaniu, w tym takim zatrzymaniu, w tej blokadzie, braku perspektyw też. Będziesz uciekać od ludzi Ale to nic nie da, bo to jest wszystko działanie na chwilę. Ten problem i tak przyjdzie. Nie zamieciesz go pod dywan. On, nawet jeżeli na chwilkę, to on i tak wyjdzie spod tego dywanu, wystawi łeb ta hydra i będziesz się musiał z nią zmierzyć. Więc myślę, że im wcześniej przejrzysz na oczy, im wcześniej dotrzesz, czy dojrzysz to, co faktycznie jest teraz najbardziej istotne, no to dla ciebie jest lepiej, tak? Bo, bo po prostu krócej będziesz w tym takim dyskomforcie, bo to nie jest, to nie jest fajna energia i fajna sprawa dla ciebie. Wodniczek, moi kochani, ma dzisiaj wieżę. No czyli tutaj też no jakaś duża sprawa, tak? Może się wydarzyć coś bardzo trudnego. Może jakiś taki wstrząs nastąpić, coś się może zniszczyć, jakiś kryzys może nastąpić. To o, oczywiście może tyczyć każdej sytuacji, zarówno zawodowej, w pracy, gdzieś tam można się otrzeć nawet o utratę pracy czy stanowiska, czy jakieś twoje marzenia, powiedzmy, i, i twoje oczekiwania, no niestety, ale sypią się. Możesz oczywiście też przeżywać jakieś takie kryzysowe sytuacje w związkach, w relacjach, w małżeństwie. To też oczywiście tego może tyczyć. To jest taki moment, kiedy można wszystko stracić tak naprawdę, tak? Coś się po prostu sypie, jakiś żywioł, że tak powiem, przychodzi i zabiera nam całe nasze poukładane życie. Gdyby chcieć pozytywnie na tę kartę spojrzeć, to może to być z kolei wyzwolenie, tak? Kiedy udaje się nam wyzwolić z jakichś ograniczeń, z jakichś murów, które nas trzymają, które nie pozwalają nam rozwinąć skrzydeł, nie pozwalają nam oddychać pełną piersią. Więc oby, oby to się działo właśnie w ten sposób, że następuje to olśnienie, ten przełom, to takie wyzwolenie. Oby, oby ta strona tej karty się nam re- realizowała, właściwie Wam, drogie wodniki. No i moi kochani, piękna dwójeczka pucharów dla ryb. Więc ryby dzisiaj zakochane, wpatrzone w swojego partnera, w swoją partnerkę, nie widzą właściwie świata, można powiedzieć. Miłość, stabilizacja uczuć, jakieś decyzje, jakieś deklaracje. Może to być moment, kiedy właśnie następuje, nie wiem, decyzja o wspólnym zamieszkaniu, albo zaręczyny, albo oświadczyny, albo decyzja o wejściu w związek małżeński. Wszystko, co jest związane z tym, że czujemy się coraz bardziej pewnie i stabilnie w naszej relacji. No a ktoś, kto dzisiaj będzie się zajmował pracą, ma szansę na bardzo dobrą współpracę w dobrej atmosferze, z ludźmi, którzy ci sprzyjają tutaj, droga rybo.
Na pewno będziesz się bez problemu dzisiaj z każdym dogadywał i to porozumienie będzie w takiej bardzo miłej atmosferze, bez jakiegoś problemu. No więc jak najbardziej fajna energia, moi drodzy. Dobrze, bierzemy anielską odpowiedź, wylosujemy sobie trzy karty jak zwykle. Możecie sobie zadać pytanie, albo nawet trzy, jeżeli macie taką potrzebę, jeżeli tyle Wam akurat do głowy przychodzi, jak uważacie, jak czujecie, albo potraktować to jako przekaz na dzień dzisiejszy. Grupa numer jeden, numer dwa i numer trzy. No i już będziemy, moi kochani, czytać. Grupa numer jeden. Odpuść. Odpuść. Pora, byś odpuścił sobie tę sytuację. Przestań się skupiać na tym, kiedy dojdzie do jej rozwiązania i czy w ogóle będzie to miało miejsce. Niezdrowe i niegwarantujące spełnienia związki powinny zostać teraz zakończone, żeby stworzyć przestrzeń dla czegoś lepszego. Nie martw się, Bóg i twoje anioły mają wszystko pod kontrolą. Kluczem do zamanifestowania się twoich pragnień jest proszenie o to, czego chcesz, a następnie pozwolenie niebiosom, by to dla ciebie zrealizowały. Jeśli wyciągnąłeś tę kartę, może to oznaczać, że zbyt kurczowo trzymasz się sposobu, w jaki twoje marzenia mogłyby zostać spełnione. Pomyśl marzenie, a jego realizację pozostaw aniołom. Grupa numer dwa. Jeśli uwierzysz, jeśli uwierzysz, tym, czego ci w tej chwili potrzeba, jest wiara. Możesz zdobyć to, czego pragniesz, ale musisz uwierzyć, że uda ci się to osiągnąć. Zachowaj pozytywne nastawienie i wizualizuj to, na czym ci zależy. Odrzuć wszelką negatywność i pesymizm, a zamiast tego zawsze dostrzegaj jasne strony wszystkiego. Prawo przyciągania przywołuje do nas to, co spodziewamy się otrzymać. Jeśli jesteśmy przekonani, że zasługujemy na wspaniałe rzeczy, przyciągamy do siebie szczęście. Jeśli jednak rodzą się w nas wątpliwości i nie wierzymy w to, że na coś zasługujemy, nasze doświadczenia będą właśnie to odzwierciedlały, taką energię. Wierz w siebie i pielęgnowane w sobie marzenia. No i trójeczka, moi kochani. No a tu mamy króciutko. Tak, tak. No więc jeżeli tak, to wiemy już, że tak. Odpowiedź na Twoje pytanie brzmi tak. Jeśli pragniesz uzyskać bardziej szczegółowe wyjaśnienie kwestii, o którą pytałeś, zadaj dodatkowe pytanie. Dobrze, czyli moi kochani, jeszcze jedną sobie wobec tego wylosujemy kartę dodatkową do tego słowa tak. Chociaż i tak to jest tak fajne potwierdzenie, no ale niech będzie. A no widzicie, w niedalekiej przyszłości, czyli sprawa jest jasna. Nie tylko potwierdzenie, że tak, ale jeszcze karty mówią w niedalekiej przyszłości. To, o co pytasz, wydarzy się już wkrótce. Nie jesteś więc skazany na długie oczekiwanie. Zachowaj optymizm i kontynuuj podążanie swoją obecną ścieżką. Bądź jednocześnie otwarty na otrzymywanie. To wszystko, kochani, na dzisiaj. Życzę Wam cudownego wtorku. No i słyszymy się już jutro.